O, matowania wieżami?
Czego dawno nie było. Tak, dawno nie było.
No, to można sobie przypomnieć.
Dobra, dawaj, grasz białymi.
Już chwilkę, tylko tu jeszcze meczyk mam po lewej. Gram białymi, tak? Jasne. Wieża ucieka, odskakuje, bęk. Kurka wodna, zepsułem sobie. Możemy cofnąć?
Możemy, możemy, możemy.
O, teraz. Teraz, teraz. Bo rozpędzony jestem.
Nie no, kurwa, stary, nie mogę już. Nie, nie. <laughs>
Czekaj, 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 czekaj. Nie, bo denerwuję się na początku.
Ej, dobra, ty właśnie.
Spokojnie, spokojnie. Matowanie wieżami, tak?
Tak.
Tu ci odbieram pole. No to już spokojnie. Dobrze? I jak teraz zrobię tak, no to już nie ma wyjścia król nigdzie. Czy może zbić? Nie, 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 nie może. Od nowa. Halo, jesteś tam?
No, od nowa, od nowa, ale.
No nic nie mówisz, to wiesz, no nie wiem, co się dzieje.
Bo byłeś krok od mata. Ja nie chciałem nic sugerować moim barwą głosu.
Okej, okej, dobra.
A ty już wygrywałeś w jednym, cofnąłeś, bo myślałem, że się nawróciłeś i drugi raz popsułeś. Ale spoko, dobra. Ty nie rozumiesz, Paris. Ty tak rzucasz kostką, kurwa, i raz ci wychodzi, raz nie. Bo to już jest trzecia lekcja. Z reguły to się zamyka w jednej. Ale spoko, ja rozumiem, że to jest też stream, no nie oszukujmy się, bo to jest jakieś obciążenie.
Oczywiście, oczywiście.
Posłuchaj.
No i uciekam tą wieżyczką, tak?
No to tak, odcinasz po tych linii i musisz się skupiać, czy działamy w pionie, czy w poziomie.
No, no, no.
No to było pytanie.
A, tak, no to ja chcę do lewej jakby cię pchać, czyli działam jakby w poziomie, tak?
No ale to jest chyba pion.
No nie no, spycham cię do lewej, czyli po kresce takiej. No dobra, to niech będzie pion, jasne. Jakby patrzeć swoje.
Ale chodzi o to. <laughs> Nie, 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 ja patrzę z tej samej co ty. Chodzi o to, że pion to jest to, a to jest poziom, no nie?
No, no, bo tu jest spychacz, no to.
I chodzi o to, no to ty spychasz w ten deseń.
A, tak, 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 no jest taki.
Góra, dół, jak gdyby wieżami, to jest w pionie, bo w poziomie to byś działał właśnie w boki. Kurwa, w sumie masz rację, bo ty też możesz powiedzieć, że ale kurwa w poziomie, bo chodzisz wieżami w bok.
A.
To też prawda, no ale spychamy bardziej w pionie wbrew pozorom. Bo zobacz, że pion jest tą linią odcięcia, rozumiesz?
Puściłem sobie muzykę do szachów. Tomorrow Song. Olafur Arnalds. Spokojne pianinko w tle.
No to git.
No i to jest mat, tak? Czy nie? Tu blokuje król, a tu wieżyczka.
No, szachmat.
Na pewno?
Znaczy, no chciałem.
Bo jak ty nic nie mówisz, to ja nie wiem, kurwa, bo nie wiem, stary.
No bo ja czekam na twoją reakcję, bo ty musisz być tego pewny.
No to jest szachmat, to jest szachmat, to jest szachmat.
No! No! To tak jakby chłop leżał na ringu, a ty nie wiesz, czy to knockout, czy nie. Czy masz go jeszcze. Rozumiesz kiwkę?
Jasne, jasne, jasne. Trochę stres paraliżuje mi łapy.
Dobra.
Ale skumałem, no.
Dobra.
Mały prostokącik trzeba zrobić.
Dobra. To jeszcze raz. Od początku dawaj. Jest taka kiwka. Zaczynamy z tej pozycji.
Dobra, mamy pozycję startową od nowa.
Może nie zaczynać może tą wieżyczką, tylko może czymś innym zacząć.
No ale masz wieżę i króla.
Ale to podejście jest łatwe do skontrowania, to może zrobimy...
Jak ja mam kontrolować? Ja mam jedną figurę, ty.
No patrz, no robię tak, a ty spierdalasz tutaj.
<laughs> No to już... No. No i co, i kotkę i myszkę?
No i właśnie, no i tutaj. Czyli tym królem muszę operować pewnie na początku.
Tak. Nie, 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 nie. To jest stary, to jest Jaś i Małgosia, oni się nie rozdzielają. A ja jestem złym wilkiem, kurwa, rozumiesz?
Jaś Małgosia, pierdolony, dobra, dobra. Ruszamy tą wieżyczką w takim razie. Ty zrobisz takiego kucaka tam.
No.
Przecież też tu mogę wjechać, bo nie wiedziesz tutaj. <laughs> I tu też. Ale powtórzysz ruch, jest remis, kurwa. Dobra, dobra, to wiem teraz o to chodzi, że jak powtórzony ruch to są remisy, to wiem. No teraz twój ruch będzie, tak?
Ale jest twój.
Twój, tak?
No to było przed chwilą, kurwa.
Ale nie, bo kliknąłem się. Teraz jest mój ruch, teraz jest mój ruch.
Jak ci...
Dobra, spokojnie, i rozgrzewam się, spokojnie, poczekaj, czekaj, czekaj, teraz prawo. Bo klikam szybko tą myszką zajebaną z cyberpunka. Dawaj, klikaj. Klikaj teraz ty, uciekaj tą Małgosią.
Ale ja jestem wilkiem.
No to wilkiem. I spokojnie, i teraz spokojnie. Ja ci odcinam pola, żebyś mi nie spierdolił. Czy troszkę dalej, nie za daleko, ale troszkę dalej uciec. Czy na przykład tu. Nie? Bo ty nie możesz ani iść tu, ani iść tu. A nie, tu możesz iść, kurwa.
Ale jesteś coraz bliżej.
Za chuja, nie wiem, pokaż, to pokaż, jak to ma być, bo mnie już to zaczyna powoli wkurwiać, nie?
<laughs> No dobra, masz.
Włażą te szachy, nie wiem, dlaczego ten blokuje tego, no. Ech, to PP rozsypali z powrotem, no.
Zobacz. A co jak pójdę tu? No, pójdę tu.
Spokojnie. Teraz muszę zmniejszyć mu... Tylko jak zrobię to, jak nie będzie pata? Ja pierdolę, dobra, ryzykuję, chuj.
Poczekaj. Spokój. Nie. No.
Teraz albo nigdy.
Szachmat.
Kurwa, jest! Mamy to!
<laughs>
Aktywacja Jopasa, wprowadzam cię. Jakby właśnie one były takie postaciami, to wiesz, o co chodzi.
Dobra.
No dobra.
No to są Power Rangers. I dobra, i teraz jak już masz ekipkę.
Pyk, pyk, spychacze są aktywowane.
Dobra, i żebyś teraz ty przypadkiem się za bardzo nie... Wiesz, jak za bardzo puścisz wodze fantazji, to dasz pata. Jak będzie tu pat, to będę giga smutny.
Aj, jasne.
Ty, do szachmat.
Aktywacja Jopasa!
<laughs>
Oni nie wiedzą jeszcze, oni nie wiedzą, Aga, nic nie wiedzą.
No i dobra.
<laughs> W co się wjebali.
Mega łatwo, czyli zobacz, umiemy już wygrywać.
Mega stary. Tylko miałeś jednego pionka.
Czyli zobacz.
Wydaje mi się, że jakbyś miał jednego pioneczka małego, to byś mnie zniszczył.
No.
Ale o to chodzi, ja lubię właśnie takie coś.
Dobra.
Dobra, no to lecimy drugi raz.
To patrz. Stój.
O, trzech czarnych kolegów.
Tak jest.
<laughs> Oh yeah, to lubię.
Trzy czarne pionki versus trzy białe pionki i wieża. Dawaj. A! Znalazł!
<laughs> Myślałem, że się nabiorę.
No.
Teraz aktywuję Jopka.
<laughs> Dobra.
O, masz mnie, ale dałem ci szansę, dałem ci szansę. Mam tu jeszcze dwóch kolegów, patrz, będziemy sobie biegać razem. Yeah.
Dobra. Zniwelowałeś zagrożenie, teraz musisz dać mata, no. Zobaczymy, czy ci się uda. No i patrz. No, no dobra.
Easy.
No dobra.
Patrz teraz. O kurwa. Robi się ciężko. Bardzo ciężko się zrobiło. Gość jest dobry. <laughs> Yeah.
<laughs>
No dawaj, już się obsrałeś?
Ej.
Mojej taktyki?
Ale co ja mam... Poczekaj, ja mam udawać, że nie widzę tego, że mogę bić tego albo tego i mam się cofnąć do tyłu i dostać mata, tak?
No tak.
No ale ja mogę to zbić.
Chyba nas rozkminił, chyba nas... Nie no jak? Czy nie możesz go bić? Bo ja go sekurowa... Aha! No dobra, dobra, no atakuj, no atakuj, no ale co, zbijesz jednego piątka? Dwa piątki?
Ja. <laughs>
Mam jeszcze królową, stary.
No.
Trochę się zagalopowałem, bo tu muzyczka mi dobra wjechała.
No i zobacz, mamy znowu matowanie wieżą i królem, a chciałem ci pokazać, że matowanie wieżą i królem nie jest tak potrzebne, jakby ci się wydawało, że jest.
Król podchodzi, żeby obronić wieżyczkę.
Dobra. Świetnie. Ja mam ostatnie pole i uwaga, no, no, no.
No i dojeżdżam cię ciężko. Żeby nie było pata, nie?
Nie no, jaja sero. Nie no.
Absolutnie. No teraz się wkręcasz coś chyba, no stary, no przecież dojeżdżam z tej, z tej i nie z tego pola nie bronię, przepraszam.
Nie no, wkręcasz mnie, wkręcasz mnie.
Cofnij. Sorry, sorry, tutaj. Tu. Czekaj jeszcze raz.
Kurwa, nie. <laughs>
No to się zjebało, bo dwa ruchy cofnąłem i teraz jest mój ruch, nie?
No nie.
Bo ci klika, to widzi coś spierdolonego. O, i teraz jest twój ruch, mój ruch, tak? Mój. I dociskam.
Tak, twój. No, dobra, <laughs> szachmat.
Cyk. Sorry, no.
Ja pierdykam. 36 ruchów wygrywałeś tą pozycję.
No, już przegrałem. Chociaż nie, obronię Jopasa.
<laughs> Dobra, ja ci...
Broń mnie, Jopku, kurwa, broń mnie! Kurwa.
<laughs>
No broń mnie! Zostaw, kurwa! O! I co teraz? Ha? Chcesz moją królową? Au! Dobra, od nowa, od nowa. Kurczę, Molek. Ty, to powinno być wszystko animowane. Jakby to było animowane, to byłoby się jeszcze lepiej grało, ty. Tu cię blokuję.
No, no, ale bardziej bym patrzył, że tu mnie blokujesz i tu. Pamiętasz, schody to coś innego niż król.
A. No, a teraz gdzie pcham?
To tu już mnie...
A tu to co robi? Aha.
Spokojnie, dobrze. Tu odcinasz i tu. To musisz trzymać na czerwono.
Najgorsze są to właśnie akcje, jak są dwie figurki. Dwie figurki.
Tak, tak, to jest najłatwiejsze.
Dobra. No właśnie, no nie do końca. Dobra, no słuchaj, no i co? Tu se lecą i tu.
No, powolutku, damy radę, no.
No, pomalutku. No i chcę zamknąć ten okrąg, tak?
No.
Zmniejszyć go.
Dobra, dobra, no.
Tutaj. I go zmniejszam.
No i tego jopasa chcę używać dalej.
No, coraz bliżej jest.
I dalej to jest zmniejszone. Tu atakuję, tu atakuję. Teraz znowu tą wieżyczką chciałbym się dopchać do ciebie. Pyk. Tylko wieża nie może chodzić na ukos. Tu cię blokuję i tu cię blokuję. Cyk. Tu cię blokuję i tu cię blokuję. Cholipka, ale się robi. Teraz tu cię blokuję i tu cię blokuję.
Szachmat, no.
I to jest szachmat.
No.
No to mat w jednym, w pięciu. To sobie tu pójdę.
Ty no.
Pionkiem. A kto teraz z kim gram?
Kurwa. <laughs>
To jest komputer?
Stary, bo to jest zadanie typu mat w jednym.
Aha! Mat w jednym, <laughs> jasne, kurwa! Mat w jednym, to jest takie easy, że ja pierdolę. Tu blokuję, nie?
No.
Koniec, nie? <laughs> Kurwa, ja serio myślałem, poważnie ci myślałem, że gramy w szachy już normalnie partyjka, to jakiś...
No. No ale nawet jak gramy w szachy normalnie partyjkę, to ty jak możesz dać mata w jednym, to nie grasz.
Wiem, szukać mata, jasne. Jasne, że tak, kurwa.
O kurde, ej stary, ja pierdzielę, nie?
<laughs>
O Jezus, o kurwa.
Nie, dobra. Myślałem, że wkręcasz, okej, jest teraz git. No to tak, tu blokuję ten. A tu już nie powinien być już szachmat?
No powinien być. Znaczy nie, kurde.
Nie.
Stary, my to robiliśmy!
Poczekaj, tu blokuję.
Shoty na YouTubie mają po 200K z tej pozycji. Czaisz?
No.
I to już było.
No to ja wiesz, no. No dobra, że było, no było, no czekaj, czyli tu jest ten bloker, ten blokuje, a czyli tym.
Full focus. No, no. Tak!
Tak, i ten blokuje, defens jest, broni tego jego pozycję.
Tak!
I nikt go nie może skontrować.
Super.
Tak, jasne, no.
O to chodzi. Dobra, i lecimy od razu dalej, szkoda czasu. Pamiętasz zadanie kolejne?
Jasne, szkoda czasu, jasne, będzie tak.
Mat w jednym. <laughs> Dobra, no damy radę. <laughs> Będzie mega git, mega git jest.
Dobra. <clears throat>
Nie dasz nim nagle mata w jednym, nie? Tam nie poleci.
Ale nie, naprawdę, że to jest w dwóch ruchach, teraz ci mówię to co, nie wyobrażam sobie tego zrobić w dwóch ruchach.
<laughs> No bo to jest w jednym.
Bo to jest w jednym?
O tak.
To patrz to.
O kurwa.
Nie no, przecież nie mów o kurwa, bo nie było innego wyjścia. Gdzie miałem im kurwa skoczyć? Gdzie? Tu się wjebać?
Ale no skąd ja mam wiedzieć? <laughs> No ale stary, skąd miałem wiedzieć?
No ja
Uczymy się. Zaskoczyłeś mnie. Łatwo.
Co?
No to on ci zwali hetmana. Królewna w królewnę wpada.
Ty gadasz?
Co on robi?
Ale co ty gadasz? Przecież ja ci chciałem wytłumaczyć, że chciałem zaatakować jego jopasa, tym koniem uciekł.
Nie, nie, nie.
I teraz ja mogę zaatakować, no!
Oddal się. Co ty robisz?
Co, a co ty robisz? Ale co ty mówisz? Serio, no przecież dobrze jest.
Ale co ty robisz? Oddal się kroczek do tyłu. Zobacz, że królewna królewnę celuje.
Ale patrz, co goś zrobił, no nie widziałeś... No, szefie, no! Zabiję mu pionka, patrz, nie pionka.
Ale... Co ty tupisz do mnie?
Widzisz?
On teraz bije królewną królewnę, ty bijesz królem F6 i masz widły na czacie i chacie.
Jakie widły? No, że chodzi o to, że on tu zaatakuje mnie hetmanem? O to chodzi?
To też, to od początku, ale kurczę ty, co on zrobi?
Ale nie zrobi tego, bo... <laughs> Ale nie zrobi tego, kurwa! Bo broni go królowa! Co ty w ogóle gadasz? Ty ale nie rozumiesz, że on...
Ale ty masz jakiś własny świat szachowy.
Ale nie... Popatrzcie, szefie. Jak on zaatakuje tym hetmanem hetmana, no to moja królowa go zabije.
Tak, ale chodzi o to, że tam zderoszowany jesteś. No twój ruch jest. Stój, poczekaj. Tutaj jest...
No przecież... To jest proste, popatrz się to. Patrz.
Dobra. Ochłonić trzeba. <laughs> Kurwa. Ochłonąć. Wygrywasz tu. Powoli. Bardzo dobrze zagrałeś. Podziemie szachowe, stary, no nie mieści się w mojej <laughs> głowie, nie? Wyszliśmy poza granicę.
Kurwa, zwariowałem.
Stary, ja mam wrażenie, że gramy z płaskoziemcą, nie?
Podziemie szachowe mnie zniszczyło. Na spokojnie.
O Jezus, stary.
I zobaczymy, co będzie robił.
<laughs> Kurwa.
Spokojnie, fajnie atakuje. Ty, pewnie.
Dobra. <laughs> Stary, ja z tobą nie mogę. <laughs>
No popatrz, koń broni pozycji. Patrz to, patrz teraz to, patrz teraz to, ale przekminiłem. Straci opasa.
Ale poczekaj.
No tak, no tak.
Ale jest mat w kolejnym. Jest mat w jednym ruchu, szach w jednym.
Dla mnie, dla mnie?
No ty wygrywasz.
Ja wygrywam, dobrze. Musimy częściej razem grać w szachy, naprawdę.
Ale ja ci to mówiłem, że ty, stary, możesz nawet...
Teraz to ma sens. Jest!
Dobra.
Fucking Charles, suck my fucking dick! Jest! Charles zwija się z bólu. Next, next, next.
Go next. Giga dobrze.
Go next. Tylko ja mam minutę na ruchy. Satkin się właśnie zna się na tych rzeczach, wiesz, on jest dobry.
Stary, masz minutę 36, to można trzy partie zagrać.
On zawsze na czas grał, on zawsze na czas grał. Naprawdę chłop był dobry gość, nie? Mówię na niego Ciasowicz. Okej?
Dawaj teraz. O, super, brakło ci wieży. Gites. I teraz zrób te słynne schody.
O tak, teraz mu pokażę schody.
Dobra, masz dwóch, no daj mata jakkolwiek, masz... O, super, mamy ostatni schodek.
Teraz patrz, patrz to! Uuu, może coś się teraz udać. Pierwszy, no takiego mata chyba nie zajebałem nigdy w swojej karierze w oficjalnych rozgrywkach w czarnej lidze. O nie, nie, nie. Spokojnie. Troszkę się odsunę.
<laughs> No dobra, mamy to. I jest!
Bęk!
Dobra.
Satkin, kurwa! 10 punktów zdobytych. 261! Zajebiście! Naprawdę zacząłem się jarać tą gierką.
No i to jest, stary, i mówię ci, i patrz.
Dzięki Bartosz, naprawdę. Poznaję, naprawdę.
Zwykle streamuję w innych godzinach.
Dzięki wam serdecznie, 22.